Nati, chodź szybciutko, idziemy.
Ja się poprawię.
Natalia się poprawia, żeby ładnie wyglądać w kamerze. Dzień dobry, witamy. Jesteśmy w Heidelbergu. Pierwszy raz tutaj jesteśmy i zobaczymy wspólnie, co tutaj przyniesie dzień.
Co tutaj nam przyniesie?
Dostałem informację, że tutaj będzie ten Flohmarkt. O, kurczę, zawsze się zastanawiałem, dlaczego w Heidelbergu nie ma Flohmarktów, a tu się okazuje, że jednak są, tylko źle szukaliśmy. Okej, to tyle.
Mała jest.
Na wstępie lecimy szukać. Tu modlitewniki chyba, no nie?
No, takie modlitewniki.
A ja szukam starych Biblii.
Ave Maria, Stara Biblia.
Co to będzie? Ojeju.
Das sind alles ganz alte Bücher da.
O, dobra, czyli to będą modlitewniki katolickie.
Mhm.
Tak, raczej wszystko. Mhm.
No.
Jakaś książka o zdrowiu, o leczeniu.
I kogo to jest? To jest knajpa, tak?
Pokaż.
Z tego co widzę. A to jest ten knajp, no.
Tak?
No, to jest ten lekarz.
Co to za gość jest?
Lekarz. On różne schorzenia leczył.
Czyżby to był Kaiser? Nie. To nie jest Kaiser, to jest Rosenthal.
A, Rosenthal.
A ta druga? Też będzie Rosenthal. Nie. A to Schumann jest. Fajna ta fakturka taka matowa. Taka toaletka, nie?
O, jaka toaletka.
Wstajesz rano, buzię przemywasz, wyciągasz koty, kocury z oczu. Siema.
<laughs> No, a to jest taka kobaltowa. Nie wiem, czy to jest, to nie jest kobalt, to jest taki granat. <laughs> Daniel.
Te podobno na mnie. To jak te na mnie, to te na Natalię.
Ej, no na pewno. To jest z tych dostaniesz, no.
No ja. Nie.
Zamienimy się.
Nie.
No.
Do dupy zamiana taka, do dupy.
<laughs> Do dupy. <laughs>
Cie kicham. Jaki puchar. Piękny. Aż się o cenę zapytam. Cukiernica? Nie.
No chyba nie.
Cukiernica by miała wycięte na ten, na łyżeczkę.
No łyżeczkę, taką bomboniereczkę.
Bomboniereczka taka fajna.
Fajna.
Świetna latareczka. Działająca. Jaka soczewa. Szok. Pertrix.
Moja mama by tu zwariowała, gdyby taką ilość kotów zobaczyła. Ale wybór. Gdyby ich było więcej.
Pokaż.
Patrz, są nawet tak. Do szuflad.
O, takie do szufladek, no.
Nie? Do szuflady. Takie gałeczki.
Mhm, a te są właśnie do tych, do szafek.
A do szafek. Znaczy do drzwi. Kurczę, no. U nas więcej jest drzwi od szafek jak to.
A w czym byś chciał sobie powymieniać?
No w kuchni.
A w kuchni.
No.
No. No cóż.
Czy wy wiecie, co to jest? Chyba nie muszę wam mówić, no nie? Tej formy no poszukiwałem.
Jeszcze nie mam.
Widziałem ją już kilka razy, ale była uszkodzona.
Albo droga.
Może albo droga. Jedna pani sobie liczyła za nią 25 euro. Tutaj jest za 10. No nie jest uszkodzona. Tutaj z tym światem jest troszeczkę źle dzisiaj, bo jesteśmy w parkingu piętrowym. Oj, znowu trzeba grzebać w kartonach. O, lustro. Ożeż, panie i panowie. Ładne to lustro, ale ciężkie. Masywnie wykonane. Powiem wam. Zastanowię się nad nim. Znowu jakiś obrazek. Tutaj, o, ojej, ten mi się naprawdę podoba. Takie wpadające światło. Kurczę. Weźmiemy. Zapytamy o cenę. Tutaj cynowy paw. To będzie jakaś zawieszka na 100%, bo tu ma dziurkę. Tak to mi się wydaje przynajmniej. 20 euro taki obraz. Ktoś się tutaj podpisał pod tym. Malowany na płótnie. A z tych kartonów udało mi się wygrzebać srebrną łyżeczkę za 1 euro. Dzięki kartony.
No to co, panie?
Pan Wiesiu, panie Słowacki i to Słuczan, no nie?
W końcu, że tak powiem, wzięliśmy go do rąk.
No.
<laughs> I za 8 euro by był.
Za 8 euro by był.
Słuczan, Orkusz, polskie szkło. No nie wiem, czy brać, czy nie brać. Zobaczycie w sumie na końcu, czy wzięliśmy.
Zobaczycie na podsumowaniu, czy wzięliśmy. Ładne filiżaneczki na espresso. I jaki kolor się wam bardziej podoba? Żółty? Niebieski? Może zielony?
O ja! Jakie piękne! I tutaj kurki są. No nie widać, nie wiem, czy to będzie widać, bo się odbija słońce. No nie będzie tego widać. Jak postawię to w ten sposób. O, teraz widać. Jakie piękne. I tutaj nawet pani jest. Gospodyni. Wracając jeszcze do wieszaka, który jakiś czas temu żeśmy pokazali. No to ktoś jeszcze bardziej odleciał, zrobił sobie nóż i widelec. Makabra, naprawdę. O, też jest ładny pucharek. Miedziany będzie. O, troszeczkę się odbija światło. O, w ten sposób lepiej widać. Był kiedyś pomalowany czymś, jakieś kwiatuszki.
Myślałam, że to jest z jazby, ten, ceramika, ale to się okazało, że nie, że to jest Villeroy Boch i też z polewką czerwoną, uranową. I tutaj chyba też jest ta polewka, taka oliwkowa. Wyobraź sobie, że to jest Villeroy Boch.
Co ty gadasz?
No.
Takie rzeczy robił.
Takie rzeczy. A tu jest jazba oryginalna.
Tam obok pani też ma z polewką.
No, ale że to jest Villeroy Boch.
No, to jestem w szoku.
No, niezłe, niezłe. Porcelanowa babeczka z suknią porcelanową. Masakra, to jest porcelana. Kurczę. Szok. No kurczę, ale ładne. Kwiatuszki, jakaś taka bombonierka, albo nie wiem. <laughs> Poprawcie mnie. I też jakaś kobieta, kobiecinka porcelanowa z porcelanową sukieneczką. Niezłe. No, kupiłam przed chwileczką właśnie u pani jednej taką zawieszkę ze szarotką za 2 euro. No, piękna jest.
Jak się to otwiera? A tu się wyjmuje.
Niesamowite.
Taka piękna dama z kwiatami. Troszeczkę ma palce poubijane. No, tutaj prawie wszystkie. Ale powiem wam, że No nie wiem, co to za manufaktura jest. Ale powiem wam, że to biorę. U tego samego sprzedawcy trafiła się jeszcze taka lampa kolejowa. Króciutko wam pokażę sygnaturę, która jest zamalowana grubo. Kurde, 10 euro.
Kto potrzebuje kasy do sklepu? <laughs> Świetna. Starsza. Nie wiem, które lata. To wygląda jak bakelitowe. Chociaż kto wie. No, obrazy są niezłe. Kto by chciał żyć w takim pięknym, sielskim miejscu? <laughs> Daniel się zamienił we mnie i grzebie. O, jaki ładny paw.
Paw.
Mhm. Piw paw.
Piwpa.
<laughs> Piw paw.
On będzie z cyny. Tak. Patrz.
O, jak fajnie zrobione.
Super.
Cień.
Mhm.
Inaczej, może nie cień, tylko promienie.
Promienie. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Jesteśmy razem z Chrisem, detektor turystą. <laughs> Tam kręca? Już nie Chrisem, detektor turystą, tylko jak? Co?
Po prostu Krystian, jestem osobą prywatną, nie jestem osobą publiczną.
Krystian.
<laughs> Dobra, zasłonimy cię. Gdzie idziemy? Idziemy na flohmarkcik, taki malutki. Zobaczymy, co tam.
Spontanicznie dzisiaj mamy wolne w Niemczech i jak się to święto nazywa? Dzień Zjednoczenia Niemiec.
No.
Dzień Zjednoczenia Niemiec.
Tak jest. No. Jaka dziwna lampa. Znaczy to nie jest lampa, to jest świecznik.
O, coś jest, no.
Co to za makaron? Ty, a popatrz się, widzisz?
No to jest taki drzewko.
Tak, wyciśnięte przez maszynkę do mięsa.
Ty, rzeczywiście, to są grzyby, ej.
Tu są grzybki.
To są dwa grzybki.
Rapandynka, zobacz. O, Tadeusz Kościuszko.
Tadeusz Kościuszko. <laughs> To mi wygląda jak polskie szkło, ale nie jestem do końca pewna.
No, wygląda jak... Mhm.
No, kojarzę mniej więcej już wygląd. I farba, no nie? Dużo też ten bursztynowy kolor.
No, taki bursztynowy.
No, zobaczymy. O, podobny do tego dziczka, co ty miałeś.
Ale bez dziczka.
No, bez dziczka.
O, tu jest klejona. No szkoda. No.
No, to jest też jazba, co?
To będzie... No nie wiem, czy to będzie jazba.
Bo jazba jest właśnie specyficzna, ona jest bardzo, bardzo ma taki specyficzny ten kolory i wygląd.
No. No ale jest polewka fajna.
Wygląda często tak samo, no.
Monetki, zobacz w jakich tych kopertach.
Mhm.
No to są... To z Lincoln. To są centy.
Pokaż, bo ja nawet nie widzę.
I Ameryka. Wszystko, o, tu jest jeden fenik.
Mhm, Lincoln.
No ale kurwa, nie za 5 euro.
1 cent.
O, to nie jest bardzo... A szkoda, że łamane.
Ale ładny. No, ten i ten.
Podziubane.
Ten jest taki. Tu jakiś podpis. No. Ty może Chris coś kupi dzisiaj. <laughs> Kup
Ja już
Się
coś Ani.
kupiłem.
okaże.
Ja już kupiłem.
Tak? O.
Dwie zajebiste bluzki Diversa.
<laughs>
Przypuszczam.
Krystian mówi, że to nie humanitarne biednego żuczka tak zatopić w żywicy. No, ale mógł on już być nieżywy. No nie? No. Ładne. <laughs>
Czytaj, co jest napisane? Villeroy Boch.
Kunstkeramik. No, to Torgau, no.
Mhm.
I to jest też ta z poleweczką.
Dec Rita.
Pokaż to jeszcze raz. No, to jest ta poleweczka.
Piękne.
Piękne.
Wypychane. No tutaj też.
Jak jest tańszy niż ten, niż w sprzedaży, to się Opela wziąć.
Kawał mosiądzu. 4 euro pan sprzedawca mówi, to bierzemy. Bierzemy za 4 euro.
No to gdzie jedziemy tym razem? <laughs> Gdzie pakujemy manatki? Lampa śmieszna. Patrz, jaka lampa śmieszna.
Misiu.
Misiu.
To będzie dosyć stare.
Łóżeczko mi.
I my. Ui.
W dobrej cenie.
<laughs> No, a tam taki obraz.
No jakieś te...
<laughs>
Szmuk jakiś.
No dobra, to pomyliły mi się firmy, tak?
Co tam masz? Książki. Mhm.
Harry Reporter.
Ja bym chciała z tymi, z rysunkami.
Pierwszy raz to słyszę, ale dobra. Dobra.
Ale to nie jest Figurenlandschaften und...
A co pierścienie? No jakaś taka dla fanów, nie?
Ja w końcu mam szansę wykopać swój pierwszy ten.
<laughs>
Janczarek.
Ja ci mogę podrzucić.
Nie, no ja sobie podrzucę, wystarczy, że kupię.
Wszystko jest nagrane.
Co ty mówisz?
<laughs>
Panterkowa parasolka.
Panterkowa dla panci. Pancia lubi panterkę. W sumie jestem już, no. Jestem nawet ubrana w panterkę, no.
Jaki kocur.
Jaki kocur. <laughs> Sonntagszeitung, niedzielny Zeitung. <laughs>
Masz.
A faktycznie. 54.
35.
35.
Ale co to jest?
Przepis.
Tak?
No pisze 500 gram.
Co pisze?
50, nie. Aha, jest napisane. <laughs> Co za dziada. Będzie mnie poprawiał co chwila. Czemu w szkole nas nie poprawiali? Tak źle mówiliśmy.
Bo już w niej wtedy nie byłaś.
No. Daniel.
Poszłem, bo było blisko, poszedłem, bo było daleko.
Zu Speisen und Backwerke. O, to mi się spodobało, no. Z Bocha, z Amsterdamu.
No, znowu.
Jak Daniel już mieli.
7 euro.
Zaraz za 5 pójdzie.
No nie wiem.
Was kommt raus?
No nie wiem, nie wiem. A jeszcze przejdziemy.
Już jest 5.
Musisz się...
Już jest 5.
Już jest 5. Już jest 5.
<laughs>
Hełmy. Hełmy strażackie. Będą dosyć stare. Jest jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden i tam jeszcze jeden.
Cebula się włączyła.
To jest do spania.
Patrz, do spania, będziesz miał podusiek.
Do spania. Nie wiem, czemu telefon nie chce oczy.
Mam wystarczająco.
Masz?
Lampa do napełniania.
Ja.
Nie, to jest do napełniania lamp oliwnych.
Kissen. Kissen.
Patrzcie, jak to gwiazda robi.
No jak?
Tutaj ma jakąś sygnaturkę YTR.
Trzeba pogrzebać.
Kundschaft, wenn du gratis, dann kommt Kundschaft.
No i pierwszy mój zakup. Pędzelki. Podejrzewam, że to nie są syntetyki, ale z jakiego włosia.
I jeszcze, tak, jeszcze wyprostowała sprzedawczynię, nie?
To raczej.
Fu.
1,50.
Tak.
Fajnie.
No jak klepakami zapłaciła.
Wyprostowała sprzedawczynię, nie? Fu.
<laughs> Pul, pul. Guma do skakania.
A ja nie wiem. Może ty to.
<laughs>
Może ty to.
Co to jest?
Do dzwonka? To się wyciągało, nie?
To jest stary, nie, to stary, to jest mechanizm elektryczny. Tu zamyka obwód i ten.
I dzwoni.
Pokaż go z przodu.
I dzwoni. Tak jakby, no wydawałoby się, że do jakiejś tej, nie?
Aha, dzwonek.
Piękna rzecz.
Piękna, no.
Do drzwi. Tylko dzwonek do drzwi jest superowy.
Niezłe, no. Ciekawe, jakie to są lata.
Po elektronice można byłoby się pewnie rozpoznać, ale ktoś na pewno będzie wiedział.
Jak w coś, to piszcie.
To jest książka kucharska.
No, książka kucharska. Patrz jaki.
Ja pierdzielę. I jaka jest cena?
20 euro.
20 euro, no.
650 pisał tutaj. Znaczy jest napisane 650 receptur.
Mhm, przepisów.
Patrz, no wszystko.
No nie jest, no nie ma tego, no nie?
Leberknidel.
Nie ma roku. Trzeba byłoby jakoś
No nie ma, nie ma.
może po drukarni znaleźć.
Z tyłu może gdzieś być.
Może z tyłu jest? Ale ładne. Ładne szkiełko. Takie różowe.
Die Antikmeile habe ich irgendwie nie gemacht.
Piękne.
Ich weiß auch nicht warum.
Jaki listek.
Takiego, a wczoraj niewiele, a to jest troszkę
Aber ich weiß, ja, von Kollegen.
<laughs> Jezu.
z grubością 100.
Nie wiem, czy to jest na pampersy z tych, z herbat? <laughs> Możliwe. Ale śliczne. Filiżanusie takie na espresso. Made in Romania. Już widzę, któryś raz taki ładny filiżanusie z Rumunii. Co to masz za talerzyk?
Talerzyk do zupy.
Talerzyk do zupy.
Dziękuję.
O, dziękuję.
O, dziękuję.
<laughs>
Sind Sie auch Polen oder können Sie nur Polen?
Nee, ich bin Italiano, habe aber viele polnische Freunde.
O, grazie, grazie mille.
Grazie mille.
Dużo piwo, dużo wódki.
<laughs>
Mają.
A mnie się takie dwa obrazeczki jeszcze spodobały.
To jakby Wenecja, nie? Czy jak?
No właśnie nie wiem, czy to jest Wenecja. Hamburg.
Hamburg. No. Sam jesteś Wenecja.
Hamburg, a tutaj Berlin. Ale fajne. Lubię ten styl malowania. <laughs> Wygląda jak Wenecja centralnie.
Pokupowali czy nic nie kupili?
Kupili.
Zrobili 16 kółek, kurwa,
Zrobiliśmy 16 kółek, mieliśmy ogon.
jak sępy krążyli nad tą paczką.
No, no, no.
Flohmarkcik, a jednak coś się znalazło.
Mieliśmy ogon. O.
Nawet jedna sympatyczna pani się trafiła
Tak, właśnie o tym chciałem powiedzieć, że mieliśmy ogon, chodziła za nami po Flohmarkcie i prześladowała nas dosłownie, mówiła, nie wolno nagrywać, nie wolno normalnie, to musi się pan pytać, bo to są prywatne rzeczy.
Nas prześladowała.
Dobra, nie ma co dyskutować.
na publiczne miejsce.
Co z tym zrobić?
Dobra, to my widzimy się na podsumowaniu.
Są różni ludzie.
I tak, dwa wypady z Heidelberga i Ilsfeld połączyliśmy w jeden odcinek, z tego względu, że materiału było naprawdę niewiele. Wychodziło to jakoś 10-minutowe odcinki, a takie 10-minutowe odcinki to dla Was trochę za krótko. Tak, ogólne podsumowanie z tych wypadów wygląda następująco. W Heidelbergu zakupiliśmy piękne szkło pana Orkusza. No to już widzieliście. Padła decyzja, żeby go zakupić. Kolejną rzeczą jest uranowa miska, półmisek z takimi falbanami. I tak się prezentuje. Tak to wygląda po podświetleniu. Bardzo ładnie wyglądają te falbanki. I tak jak mówiłem, już szukałem tej formy. No niestety była uszkodzona i musiałem sobie odmówić. I droższa była przede wszystkim, bo pani sobie liczyła za nią 25 euro. Kolejną rzeczą, a to już jest po prostu tylko taki zakup, którego chciałem kiedyś już dokonać, a że była okazja, kupiłem <laughs> sobie smartwatcha ze Samsunga. Jest to model Samsung Gear S3 Frontier.
I chciałem podziękować Chrisowi, który z nami był, za pasek, który mi sprezentował. Dziękuję Ci jeszcze raz. Krótko mówiąc, najpiękniejszym zakupem, jakiego dokonaliśmy w Heidelbergu, jest ta figurka porcelanowa z Sitzendorf, Dresden. Ona tutaj ma, wiadomo, uszczerbki, ale jak na swój wiek, to naprawdę i to, co przeszła, i to, w którym miejscu została kupiona, to naprawdę niewiele jej brakuje. Mogę szczerze powiedzieć. Pokaż jej twarz. To jest po prostu, jak patrzyłem na wszystkie inne figurki, to chyba Sitzendorf ma najładniejsze twarze. I teraz już przechodzimy do Flohmarktu z Ilsfeld. Tu jest talerz z Rosenthal w bardzo fajnym stanie. Naprawdę te złote ranty są niepoprzecierane. Natalia zakupiła te pędzle. Okazały się fajne, naprawdę. Chyba już nawet je sprawdzałaś w malowaniu, no nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? Okej, czyli czekają na swoją kolej.
Czekają na oleje. <laughs> Tak.
Aha, czyli one są do olejów, tak? Do farb olejnych. No to czekamy na obraz. Natalia też zakupiła taką zawieszkę, taki wisiorek. Jest to szarotka. Dobrze widać? Chyba dobrze widać, no nie?
Dobrze widać. Mhm.
Dobrze widać. Kolejnym zakupem jest porcelana z Rumunii. Takie filiżanusie do espresso, czy tam do mokki. Szyld do toalety WC, też mosiężny. Bardzo fajnie. Ja go sobie przykręcę na drzwi. Będzie informował, gdzie jest kibelek. Kolejnym zakupem jest dzwonek do drzwi, mosiężny. Nie wiem, które to byłyby lata. Jeśli ktoś z Was wie, ma taką wiedzę, to bardzo byśmy prosili o to, żeby dał znać w komentarzach. I on działa w ten sposób. Trzeba to pociągnąć w ten sposób. O. No i tutaj się zwiera, zamyka obwód i dzwoni. I ostatnim zakupem jest taki dziczek. Bardzo mi przypadł do gustu. I on będzie stał u nas. O, żadna markowa rzecz. Jakaś pamiątka skądś. Będzie stał u nas w salonie. Będzie naszym pupilkiem. Fajny. I tak właśnie wyglądają nasze zakupy z dwóch Flohmarktów.
A my zapraszamy w niedzielę na 8:15 na kolejny odcinek.
Do zobaczenia. Hej.
Pa!